Wakacje dobiegły końca, a wraz z nimi zamyka się drugi sezon kąpielowy na Lazurowym Wybrzeżu w Czarnej Sędziszowskiej. To niedawno otwarte miejsce na mapie turystycznej Podkarpacia przyciągnęło uwagę turystów z regionu. Czy jednak spełniło ich oczekiwania i czy rzeczywiście stało się popularnym celem letniego wypoczynku nad wodą? Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Sędziszowie Małopolskim dokonuje podsumowania ostatnich dwóch miesięcy.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z liczby turystów, które odwiedzają Lazurowe Wybrzeże, szczególnie w tym sezonie. Jest to nasz drugi sezon, ponieważ kąpielisko zostało otwarte rok temu. Już w poprzednim roku liczba odwiedzających turystów była bardzo zadowalająca, natomiast w tym roku ta liczba jeszcze bardziej jest, jest lepsza dla nas po prostu, bo już do tej pory kąpielisko odwiedziło ponad dwadzieścia tysięcy turystów, więc jest to wynik aż nad to i bardzo zadowalający dla nas.
Ponad dwadzieścia tysięcy turystów w ciągu tego sezonu. A czy odnotowaliście jakiś rekord w ciągu jednego dnia?
Tak, oczywiście odnotowaliśmy rekord, szczególnie w, pierwszą, w pierwszy weekend wakacji, konkretniej w niedzielę. Była to ostatnia niedziela czerwca. Wtedy sprzedaliśmy ponad trzy tysiące wejściówek. Naprawdę ludzi było bardzo dużo, szczególnie ludzi z zewnątrz, ale też ludzi z naszej gminy, więc nas to dodatkowo cieszy, że odwiedzają nas też turyści z zewnątrz.
Już pierwszy sezon kąpielowy na Lazurowym Wybrzeżu okazał się dużym sukcesem. Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji, który zarządza tym miejscem, zadbał o różnorodne atrakcje i nowości, które czekały na turystów w tym roku. Dzięki temu zarówno lokalni mieszkańcy, jak i przyjezdni mogli cieszyć się bogatą ofertą rekreacyjną.
Zostały zamontowane nowe pomosty, mamy rowerki wodne, deski S U P. Oprócz tego mamy leżaki do wypożyczania dla wszystkich turystów, tutaj palmy, gdzie turyści też mogą oczywiście sobie wypoczywać, korzystając z, z, z cienia, więc naprawdę tych, tych renowacji jest całkiem sporo. Myślę, że jeśli chodzi o następny rok, to też będziemy chcieli wprowadzić kolejne.
Plan na przyszłość jest ambitny: dalsze udoskonalanie i rozwijanie oferty Lazurowego Wybrzeża. Zarządcy mają na celu przyciągnięcie jeszcze większej liczby turystów, zarówno z regionu, jak i spoza niego, tworząc miejsce, które zaspokoi potrzeby najbardziej wymagających gości.
Miejsce cieszy się naprawdę sporym zainteresowaniem, dlatego odczuwamy taką potrzebę, żeby stale je polepszać. Planujemy zamontować tyrolkę, a jeśli chodzi o więcej jakichś atrakcji, no to wiadomo, no to, to, to będziemy wiedzieć więcej w następnym roku. Natomiast tyrolka jest takim naszym celem priorytetowym.
Jednym z kluczowych elementów przyciągających gości była wykwalifikowana kadra ratowników wodnych, która codziennie czuwała nad bezpieczeństwem kąpiących się. Wzmożone środki ostrożności i profesjonalna obsługa sprawiły, że większość sezonu przebiegła spokojnie.
Zawsze służbę pełni dwóch na zmianie.
Łącznie, tak jak powiedziałem, dysponujemy czterema ratownikami. Oprócz tego korzystamy z pomocy O S P Czarna Sędziszowska, którym oczywiście jesteśmy bardzo wdzięczni za pomoc, ponieważ w takich szczytowych momentach, szczególnie w niedzielę, kiedy ludzi naprawdę dopisuje, oni stają na straży bezpieczeństwa tutaj turystów wypoczywających nad wodą, dlatego chcieliśmy bardzo serdecznie im podziękować.
Odwiedzający przestrzegali zasad bezpiecznego wypoczynku nad wodą?
Tak, tak, nie było żadnego problemu z turystami. Myślę, że też turyści są zadowoleni z takich usług, jakie tutaj świadczymy. Nie odnotowaliśmy żadnych większych incydentów, było naprawdę spokojnie, harmonijnie i myślę, że, myślę, że innym po prostu ludziom, mieszkańcom czy, czy osobom przyjeżdżającym z zewnątrz tutaj podobało się bardzo.
Choć na Lazurowym Wybrzeżu doszło do jednego incydentu po godzinach pracy ratowników, sytuacja została szybko opanowana, a wszyscy uczestnicy wyszli z niej bez szwanku.
Kąpielisko mamy otwarte codziennie od godziny dziesiątej do godziny dwudziestej. W tym czasie są ratownicy, którzy czuwają nad naszym bezpieczeństwem. Wydarzył się taki jeden incydent zaraz po zamknięciu kąpieliska oficjalnym. Był problem z jednym z turystów, którzy, którzy po prostu zasłabli pod wodą, natomiast bardzo szybka i sprawna akcja dwóch młodych chłopaków uratowała życie temu człowiekowi i to też pokazało, jak ludzie potrafią mimo wszystko o siebie zadbać i bardzo ta akcja została przez nas doceniona i naprawdę jest szapoba.
Czy Lazurowe Wybrzeże stanie się nowym hitem turystycznym Podkarpacia? Czas pokaże, ale jedno jest pewne. Potencjał tego miejsca i jego zarządcy mają wszystko, aby uczynić z Czarnej Sędziszowskiej perłę regionu.